Również kardiolog w Szpitalu Miejskim w Poznaniu. Pan radca prawny Andrzej Wilczyński i, i dotrze do nas jeszcze pan doradca Dariusz Sakowski. Chciałabym na początek przedstawić Państwu konwencję dzisiejszego spotkania. Na początek prezentacja poszczególnych stron, podpisanie dokumentu, a następnie krótka konferencja prasowa dla Państwa. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Jak Państwo wiecie, bo rozmawialiśmy o tym, spółki ma pełne możliwości decydowania o dalszych losach rozmów i doprowadzeniu do finału, czyli otwarcie w naszym szpitalu oddziału kardiochirurgicznego, tak to się nazywa. Jaki będzie finał? Nie wiem. Życzę partnerom, aby zrealizowali ten pomysł do końca, no bo otwarcie takiego oddziału, raz jeszcze powtórzę się, to jest możliwość świadczenia usług w tym jakże ważnym dziale, bo to przecież są zabiegi.
Pacjentów, ale także okazja do zmniejszania kosztów jednostkowych. Im większe nasycenie tych usług medycznych na tej samej powierzchni, a wiemy, że tam mamy tutaj dosyć dużą tą powierzchnię, nie, nie jest ona w tej chwili optymalnie nawet wykorzystana. Dodatkowe to są także zlecenia dla wszystkich pracowni diagnostycznych, które w szpitalu są uruchomione, które funkcjonują i które świadczą usługi na rzecz oddziałów szpitalnych, takich jak U S G, jak radiologia, jak laboratorium. To są wszystko działy, które muszą funkcjonować, obsługują takie oddziały. Im więcej mamy takich zadań do wykonania, to tym po prostu spadają nam koszty jednostkowe i zwiększa się efektywność. Jesteśmy także tym zainteresowani, bo bywają takie dni, kiedy prawie połowa naszych pacjentów na oddziale wewnętrznym to są przypadki kardiologiczne. Tak? Jeżeli mamy, będziemy mieli do dyspozycji oddział kardiologiczny, można te siły i środki przesunąć tutaj, a wtedy się pojawi na oddziale wewnętrznym pole umożliwiające rozszerzenie usług, na przykład na usługi geriatryczne, czy skupienie się na
Szkoleniowe dla, dla personelu i cały czas szkolimy, także uważamy, że będziemy mogli zapewnić jakby opiekę przez profesjonalistów i nigdy w nowe miejsce nie przyjadą profesjonaliści bez doświadczenia. To jest niemożliwe. To nie są nowi. Przyjadą najbardziej doświadczeni i my ze swojej strony, myślę, że pan profesor Lesiak zaraz też jeszcze powie dwa słowa, gwarantujemy jakby patronat nad tą opieką. Uczyliśmy się i w ośrodkach zagranicznych, prowadzimy ośrodki kardiologii inwazyjnej od dwudziestu lat, czyli mamy w tym, należymy do już Matuzalemów kardiologii inwazyjnej. Po mnie to już widać, po profesorze Lesiaku jeszcze nie, czyli, czyli miałem przyjemność już dwadzieścia pięć lat temu wykonać pierwszą angioplastykę.
Leczenie tak ważnej choroby jak zawał serca. Tu nie możemy się wstydzić, absolutnie bijemy na głowę Francuzów, Anglików, jeśli chodzi o liczbę tych ratujących życie procedur. Natomiast To miejsce jest akurat takim miejscem w związku z geografią, z położeniem, które no niestety nie może w pełni korzystać z dobrodziejstwa tego typu leczenia, ponieważ, tak jak mówił doktor Rzeźniczak, podstawowym kryterium jest czas. Czas dotarcia do miejsca, w którym dokona się, tak jak my to kardiolodzy mówią, reperfuzja, czyli otwarcie naczynia odpowiedzialnego za zawał. I dlatego myślimy, że stworzenie takiego ośrodka tutaj jest celowe. A drugą rzeczą, którą na pewno będziemy się starali rozwijać i będziemy usilnie zabiegać na to, o to, o kontrakt z, z Narodowym Funduszem Zdrowia, to jest leczenie różnych schorzeń planowych u pacjentów kardiologicznych. Ja mam na myśli implantację stymulatorów, wykonywanie planowych angioplastyk wieńcowych, czyli poszerzenia tętnic wieńcowych. To wszystko, gdzie obecnie pacjent musi być wysyłany do, do, do Szczecina. Proszę pamiętać, że my nie wyciągniemy ręki po dodatkowe środki od N F Z-u, ponieważ chory, który będzie leczony w tym ośrodku, no nie będzie musiał być już leczony, nie będzie musiał mieć tego samego zabiegu wykonywanego w, w Szczecinie czy w, czy w innym miejscu, a zatem liczymy na to, że właśnie w związku z tą specyficzną lokalizacją Świnoujścia środki na to oczkiem w, w, w naszej głowie. My najszerzej działamy jako kardiolodzy inwazyjni, ale prowadzimy też dużą działalność w Poznaniu, jeśli chodzi o właśnie rehabilitację kardiologiczną. Także mamy nadzieję, że będziemy mogli realizować się tutaj w pełni, zarówno jeśli chodzi o leczenie, ale później również jako, jeśli chodzi o prewencję pierwotną, czyli u osób, które nie chorują jeszcze, jak i o prewencję wtórną, czyli u tych, którzy mieli to nieszczęście i ten zawał czy to chorobę.
Wymaga pewnych, pewnej odrębności. Natomiast mamy i firmy wyspecjalizowane do przygotowania po, najtrudniejsze są te pomieszczenia jakby pod tą najbardziej zaawansowaną aparaturę, czyli pracownię hemodynamiki, całe zaplecze, zaplecze do tego to mamy wyspecjalizowane, z którymi znowu powiem, pracuję dwadzieścia lat. To główny, główny wykonawca w tej chwili, jeszcze pracując zupełnie w innej firmie, robiąc stację Arala, ponieważ była trudna, pierwszą pracownię zrealizował w Poznaniu i od tego czasu, od tego czasu, od tego czasu budując dla, dla różnych, ale cały czas współpracując jakby z nami, także mamy doświadczenie w budowie. To nie będzie. Natomiast wiadomo, że trzeba zrobić projekt, ten projekt musi być zaakceptowany przez, przez Sanepid. My mamy jakby już panu prezesowi pokazywaliśmy, jak, jakby to można wyglądać, natomiast on musi, takie projekty muszą być zaadoptowane do lokalizacji. Jeżeli my w dwójkę, to myślę, że, że przy przychylności jakby, bo, bo to są jednak pewne zgody na, na przebudowę, na, na to wszystko, to ta realizacja wtedy już nie jest, nie jest taka druga. Także myśmy taki harmonogram ustalili, że jeżeli w styczniu wybierzemy miejsce, my oczywiście nie, do każdego miejsca pewne koncepcje, jeszcze niegotowy projekt będziemy, będziemy wpisywali i to jest oczywiście praca dla, dla obu stron.
I, i myślę, że gdzieś koło stycznia będziemy mogli powiedzieć, tak, to jest wybrana lokalizacja i wtedy, jeżeli wybierzemy lokalizację, będziemy wiedzieli dokładnie, jak trzeba kogoś wyprowadzić, czy nie, to będziemy mogli Państwu już szczegółowy harmonogram z budową, z wyposażeniem, z wszystkim.